Proponował mu zabicie małej dziewczynki. Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Kryminalnego Patrolu. Są takie sprawy, o których trudno zapomnieć. Na pewno śmierć dziecka należy właśnie do takich spraw. Dzisiaj wracamy do historii, która wydarzyła się niedawno. Historii, którą znała cała Polska, zna do tej pory, a mówimy o niej także dlatego, że niedawno, jedenastego października, zapadł wyrok w tej sprawie. To zabójstwo Krystyny z Mrowin. Znana sprawa. Zapraszam Was do oglądania. Kristina, albo bardziej Krysia, bo przecież i tak na nią mówili, była taką ciepłą, śliczną, bardzo utalentowaną dziewczynką. Za parę dni miała obchodzić swoje dziesiąte urodziny. Chodziła do szkoły w Mrowinach, ale chwilę wcześniej przeniosła się z Irlandii wraz ze swoją mamą i dwójką rodzeństwa. No, pani Agnieszce, czyli mamie Krystyny, no, nie ułożyło się trochę w życiu, rozeszła się ze swoim mężem Czechem, no i przyjechała wtedy właśnie do Mrowin, tutaj zamieszkała u swojej mamy, a w międzyczasie, mieszkając u mamy i babci Krystyny, budowała dom. Sama Kristina była wyjątkowo utalentowanym dzieckiem. E, pięknie tańczyła, w ogóle balet był jej pasją. Chciała także śpiewać, chciała być piosenkarką. Chodziła na lekcje śpiewu. Kiedyś w Irlandii chodziła jeszcze na lekcje baletu. No, była takim człowiekiem wszechstronnie utalentowanym. W szkole na pewno się wyróżniała, pewnie wiele mm, dzieci jej zazdrościło, dlatego że mówiła też bardzo dobrze po angielsku. Była wyróżniającym się uczniem, ale jednocześnie wszyscy ją bardzo lubili, bo była niezwykle sympatyczna, taka uczynna i życzliwa dla innych. Jest trzynastego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku, mniej więcej około trzynastej. Wtedy to Kristina kończy zajęcia, kończy lekcje i idzie do domu. Nie spieszy się, dlatego że miała przyjść do domu, coś zjeść, a potem pojechać jeszcze na lekcję śpiewu do pobliskiego Żarowa.
Do domu od szkoły do babci ma niedaleko, to jest około kilometra, i zaczyna iść. Początkowo idzie wspólnie ze swoją koleżanką. Idącą Kristynę widzą jeszcze sąsiedzi, widzi jeszcze nauczycielka. Idzie w kierunku domu. Wchodzi na taką remontowaną drogę. Jest mniej więcej około dwustu metrów od domu. Nagle zatrzymuje się przy niej samochód. Kristina nie zna samochodu, ale świetnie zna kierowcę. Bez wahania wsiada do samochodu w momencie, kiedy kierowca mówi do niej, że ją podwiezie na lekcję wymarzonego śpiewu do Żarowa. Jest, jak powiedziałem, około dwustu metrów od domu. Mama Agnieszka czeka w tym czasie na nią, kiedy wróci. No, miała coś zjeść i potem faktycznie pójść na tę lekcję śpiewu. Nie wraca. Mama zaczyna się niepokoić, nie wie, co się stało. Nigdy wcześniej to się nie wydarzyło. Jakiś czas później dzwoni jeszcze jej koleżanka, która jest na tych lekcjach śpiewu. Dzwoni i pyta panią Agnieszkę, no co się stało, bo Kristina nie dotarła na lekcję. Wtedy pani Agnieszka już nie czeka, zaniepokojona, wzywa policję, powiadamia policję, zaczyna szukać. Organizują się sąsiedzi, organizują się nauczyciele, uczniowie, no wszyscy, którzy przecież tę rodzinę doskonale znają. Zaginęło dziecko, zaledwie dziesięcioletnia dziewczynka. Wszyscy zbierają się przed szkołą. W ogóle szkoła jest takim punktem centralnym ewentualnych poszukiwań. Ludzie organizują się na zasadzie takiej, że tworzą sektory poszukiwań, tworzą grupy, dobierają się i mają ruszyć w teren. Nagle pojawia się radiowóz, przyjeżdżają policjanci i mówią, że poszukiwania są wstrzymane. Część ludzi myśli, że wszystko jest w porządku, skoro są wstrzymane tak szybko, to pewnie dziewczynka się odnalazła i nic złego się nie stało. Są natomiast tacy, którzy uważają, że musiało stać się coś złego, skoro policjanci przyjechali, nie powiedzieli niczego takiego, co by wyjaśniało całą sytuację, a jedynie przerwali poszukiwania. No, czuć było, że jednak wydarzyło się coś złego.
Tego dnia po południu pan Robert i jego żona jadą samochodem. A wcześniej byli na cmentarzu, odwiedzali po prostu groby bliskich, ale mieli także ze sobą psa. W którymś momencie pan Robert mówi do żony, że no, wezmą psa i po prostu wyjdą z nim na zewnątrz. Zatrzymują samochód, żona bierze psa na smycz, odchodzi, ale bardzo szybko wraca wstrząśnięta i mówi do męża, że tam w pobliżu coś leży, coś jakby manekin, ale również mogą to ludzk- być ludzkie zwłoki. Pan Robert idzie i faktycznie on też nie wie do końca, czy to są zwłoki, ciało ludzkie, czy też manekin. Wzywają policję, przyjeżdża szybko radiowóz. Dowiadują się od policjantów, że to są zwłoki małej dziewczynki. Kiedy Agnieszka z trójką dzieci sprowadziła się jakieś półtora roku wcześniej z Irlandii właśnie do Mrowin, jak powiedziałem, zaczęła budować dom. No, dla matki z trójką dzieci budowa domu to musiało być ogromne wyzwanie. Pojawiają się także różni ludzie, którzy starają się jej pomóc. Wśród nich jest także dwudziestodwuletni Kuba, ale Kuba nie jest jakąś osobą obcą. Kuba jest bowiem synem jej kuzynki z Wrocławia. Kuba pochodzi z takiej dobrej rodziny. Rodzice są lekarzami. Sam Kuba studiuje psychologię na prywatnej uczelni właśnie we Wrocławiu. Jest takim oczkiem w głowie swoich rodziców. Jest dla nich taką nadzieją na przyszłość. Kuba faktycznie pomaga w budowie domu. Bardzo się angażuje, jest na tej budowie niemal codziennie. Ale okazuje się także, że Kuba bardzo chętnie pomaga w takich typowo życiowych, codziennych czynnościach. Pomaga przede wszystkim w opiece nad trójką dzieci. Zawozi dzieci do szkoły, chodzi z nimi do kina, zaprasza je na lody. Oczywiście Agnieszka jest mu bardzo wdzięczna, bo dla niej to prawdziwa wyręka. Kuba angażuje się coraz mocniej w życie Agnieszki i jej trójki dzieci.
Do pewnego momentu pojawiał się tylko w dzień, a potem wracał do Wrocławia. Od pewnego czasu zostawał także w nocy. W takim małym środowisku oczywiście wszyscy od razu wszystko wiedzą i zaczęli ludzie przypuszczać, że pomiędzy Agnieszką, która jest po czterdziestce, a Kubą, który ma zaledwie dwadzieścia dwa lata, jest romans. Tak podejrzewają, tak wręcz mówią głośno. No i po wsi rozeszła się wieść, że tak się właśnie dzieje. Agnieszka i Kuba zaprzeczają. Agnieszka bardzo mocno, Kuba także, ale widać po Kubie, że po prostu zakochał się w swojej ciotce, bo z formalnego punktu widzenia Agnieszka była jego ciotką. Ludzie krytykują tę miłość. To jest taka miłość wręcz zakazana. Z jednej strony duża różnica wieku, no a jednocześnie to, że Agnieszka jest właśnie ciotką Kuby. No, pomimo tego mm, obydwoje utrzymują wciąż bardzo bliskie kontakty i Kuba no, de facto jest cały czas w pobliżu Agnieszki. No, możemy się domyślać, że zakochał się w swojej ciotce, zakochał się w Agnieszce, że to, że był na budowie, że pomagał mm, w, przy dzieciach, że się nimi także w jakiś sposób opiekował, to był jedynie środek do tego, żeby być jak najbliżej swojej ukochanej. Oczywiście samochód, do którego wsiadła Kristina, był prowadzony przez Kubę, dlatego wsiadła bez wahania, dlatego pozwoliła na to, żeby kierowca po prostu zabrał ją na lekcję śpiewu. Ufała Kubie, pomimo wszystkiego ufała mu i dlatego też wsiadła. Zwłoki, to były zwłoki oczywiście Kristiny. Zwłoki były zmasakrowane. Około trzydziestu ciosów zadanych przypuszczalnie nożem. Do tego odsłonięte narządy płciowe, obrażenia ty, tych narządów. No to wszystko wskazywało na to, że gdzieś w okolicy pojawił się okrutny zabójca.
który w ten sposób na tle seksualnym zabił Kristinę. Na ludzi w okolicy padł strach. Zaczęli się bać o swoje dzieci, no bo nikt nie wiedział, czy któreś z dzieci nie będzie następne. Jak to zwykle w takich historiach, mnożyły się podejrzenia, mnożyły się spekulacje, zaczęto typować ludzi z okolicy, takich, którzy gdzieś tam mieli coś na sumieniu. Dobrze, że nie doszło do żadnego linczu, bo już niewiele brakowało. Podejrzewano nawet robotników drogowych, tych, którzy remontowali drogę, którą szła Kristina. Oczywiście ciało dziewczynki zostało przewiezione do zakładu medycyny sądowej. Rozpoczęła się sekcja zwłok, która trwała aż dwanaście godzin. I tutaj pojawiły się pewnego rodzaju rzeczy, o których no, ja też mówiłem w momencie, kiedy to się wydarzyło, mówiłem, komentując tę sprawę w telewizji, czy też w radiu wtedy w dwa tysiące dziewiętnastym roku. I zwróciłem uwagę na to, że dziewczynka dostała około trzydziestu ciosów w klatkę piersiową, w brzuch. Tak nie zabija ktoś obcy. Tak zabija ktoś bliski, mający emocjonalny stosunek do ofiary. A więc ktoś, kto ją znał i to znał bardzo dobrze i miał do niej właśnie ogromne, złe emocje. I to był pierwszy y, wniosek. Po drugie, bardzo szybko biegli z zakresu medycyny sądowej stwierdzili, że te obrażenia narządów płciowych no, nie są prawdziwe. To nie są obrażenia, jakie powstają przy gwałcie. One zostały zadane już po śmierci dziewczynki w jakiś sposób mechaniczny. Przypuszczalnie zrobiono to je przy pomocy kamienia. Stąd był wniosek, że dziewczynka musiała znać zabójcę i śledztwo ruszyło właśnie w tym kierunku. Oczywiście zabójstwo dziewczynki rozchodzi się głośnym echem po całej Polsce. Wszyscy o tej sprawie mówią. Wstrząs, myślę, dla wszystkich ludzi. Zabita dziesięcioletnia dziewczynka jeszcze w taki okrutny sposób. Te relacje usłyszał także pewien młody chłopak z Gliwic. Jak to usłyszał, był w szoku i postanowił zgłosić się na policję.
Powiedział w czasie zeznań, że studiuje we Wrocławiu, że tam we Wrocławiu na tym kierunku, na psychologii, ma kolegę o imieniu Kuba. Kuba pochodzi właśnie z Wrocławia i że Kuba w maju dwa tysiące dziewiętnastego roku, a więc praktycznie miesiąc wcześniej, proponował mu zabicie małej dziewczynki. Miał za to dostać dziesięć tysięcy złotych. Oczywiście odmówił. Wtedy potraktował to jako makabryczny żart, ale dzisiaj, kiedy wysłuchał relacji, kiedy poznał rysopis dziewczynki, przekonał się, że to raczej makabrycznym żartem nie było i jak sądził, za zabójstwem Kristiny może stać właśnie ten Kuba z Wrocławia. Policjanci pojechali do Kuby. Został zatrzymany jeszcze tego samego dnia. Początkowo nie przyznawał się do niczego, był oburzony. Mówił, że policja szuka kozła ofiarnego, aby się od niego odczepili, a w ogóle wzięli się do roboty i szukali prawdziwego zabójcy. Rozpoczęło się przesłuchanie. To przesłuchanie trwało prawie trzy dni. Kuba plątał się w wyjaśnieniach, raz mówił tak, drugi raz inaczej. No, w zasadzie nie miał żadnego alibi. Po trzech dniach zdecydował się na przyznanie i opowiedział, jak do tego wszystkiego doszło. Kiedy kolega z Gliwic odmówił zabójstwa Kristiny, postanowił sam to zrobić. Zaplanował wszystko, najpierw w internecie szukał informacji na temat zabójstw na tle seksualnym. Chciał się zorientować, jakiego rodzaju obrażenia ma ofiara. Potem wynajął samochód, zdobył buty o kilka numerów więcej po to, żeby policjanci, zbierając ślady, ślady traseologiczne, no myśleli, że sprawca jest innej postury, no bo oczywiście taki wniosek z tego wszystkiego by był. Do tego nie zabrał ze sobą telefonu komórkowego, żeby jego telefon nie logował się w pobliżu. No i pojechał tego właśnie trzynastego czerwca do Mrowin.
Znał rozkład zajęć Kristiny tego dnia, wiedział o tym, że będzie szła na lekcję śpiewu do Żarowa. Kiedy przyjechał pod szkołę, ale już było po trzynastej, spóźnił się i Kristiny już nie było. Pojechał drogą, zobaczył ją niedaleko domu, jakieś dwieście metrów od domu, jak pamiętacie. Wsiadła w momencie, kiedy zaproponował jej, że podwiezie ją właśnie na tę lekcję śpiewu. Przejechali jakieś sześć kilometrów. Kiedy byli w lesie, otworzył drzwi, wyciągnął ją z samochodu. No, dziesięcioletnia dziewczynka nie miała żadnych szans. Najpierw ją dusił, a potem zadawał ciosy nożem. W sumie trzydzieści ciosów nożem. Kiedy dziecko już nie żyło, upozorował gwałt, a potem wsiadł do samochodu i wrócił do Wrocławia. W jego głowie zrodziła się jakaś taka wizja, wizja wspólnego szczęścia wraz z Agnieszką, z Agnieszką, którą przecież bezgranicznie kochał, że razem będą mieszkać w tym domu, że będzie cudownie i wspaniale. W którymś momencie chyba jednak zorientował się, że Agnieszka nigdy nie poświęci swojego życia, swojego te, takiego dobra osobistego kosztem dzieci, kosztem szczególnie Kristiny, która była dla niej takim oczkiem w głowie. Wydaje się także, że Kristina, która była bardzo bystrą dziewczynką, zorientowała się dosyć szybko, że Kuba tak naprawdę nie jest szczery, że ta opieka wynika tylko z faktu mm, takiego, że chce być blisko mamy, że oszukuje, a tak naprawdę na nich czy na dzieciach naprawdę mu nie zależy. Musiała go przejrzeć. On także przecież studiował psychologię, musiał zorientować się, że dziewczynka jest mu nieprzychylna, że będzie to dla niego problem. I to jest jedna strona. Druga to taka, że w takim, w cudzysłowie oczywiście, chorym umyśle mogły pojawić się także inne myśli, a chociażby takie, że przecież włożył mnóstwo pracy w budowę tego domu. Był tam codziennie, włożył dużo wysiłku i w którymś momencie także zorientował się, że w tym domu razem z Agnieszką nie będzie mieszkał. Być może była to także chęć zemszczenia się na Agnieszce za to, że nie spełnią się jego marzenia. Być może zabił Krystynę również dlatego, żeby ją w jakiś sposób ukarać.
Tak czy tak, Kristina stała na drodze jego marzeń, oczywiście w tej chorej głowie. Dlatego też postanowił ją zabić. Kuba też pewnie sądził, że kiedy zabije Kristinę, mama Agnieszka w tym swoim cierpieniu jeszcze bardziej zbliży się do niego. Przecież był blisko niej tak długo, że innego wyjścia by nie miała. No, tak myślał. Dostał zarzut zabójstwa ze szczególnym okrucieństwem i podżegania do zabójstwa. Biegli stwierdzili u niego bardzo poważne zaburzenia osobowości. Niechęć do otoczenia, wręcz wrogość i nienawiść. Stwierdzili także, że w bardzo wysokim stopniu występuje u niego możliwość popełnienia tego rodzaju przestępstw także w przyszłości. Co oznacza, że jego wizja jest bardzo niewesoła, że nawet jeżeli skończy mu się wyrok, trafi do tak zwanego ośrodka dla bestii. Z drugiej strony cały swój pobyt w więzieniu również będzie dla niego groźny. Więźniowie bardzo nisko traktują tego typu zabójców. Traktują ich jak podludzi. To znaczy, że jego życie w więzieniu również będzie zagrożone i trzeba go będzie specjalnie pilnować. Jak już powiedziałem na początku, kilka dni temu dostał dożywocie. I to tyle tej historii. Oczywiście subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek, no i trzymajcie się.